Zobaczymy teraz drugą grupę osób. I tak, to będzie skorpion, rybka, baranek, strzelczyk, o Jezu, bliźniaczek i panienka. Zobaczymy, co im tu się pokaże, jak to będzie wyglądało, co tu się pokaże. No, oczywiście z tej samej talii, co patrzyliśmy wcześniej, czyli z tego drugiego tarota. A więc e, tu ktoś myśli o czymś związanym ze swoją przeszłością. E, możliwość to, co przeżywała jakaś osoba w dzieciństwie, czyli powracanie tymi myślami, tak jakby po takich już burzach, po takich um, przejściach, które się u was działy. E, jako dorosłe osoby wracacie do dzieciństwa i przypominacie sobie, jak to było, jak wy przechodziliście to dzieciństwo, co się po prostu działo. Tu karta mówiąca o jakimś zakończeniu pewnego cyklu. To też mogła być praca nad waszym wewnętrznym dzieckiem, co u niektórych, i porównywaniem sobie, jak wy to przeszliście, co było tym głównym problemem. Dodatkowo e, jakieś mm, sytuacje, które też przeciążały co u niektórych, e, że po prostu ktoś miał, ktoś miał dosyć. Też mogły być sytuacje związane, że nie było tego braku równowagi w dawaniu i braniu, czyli mogło, wy potrzebowaliście na przykład uczuć, staraliście się jako dzieci tam do kogoś wbić, mama, tata i tak dalej, albo mieliście brak, nie mieliście na przykład, nie wiem, jednego z rodziców i tu był ten brak równowagi też w was, tak? E, mogły też być takie sytuacje, że mm, też e, mogliście poznać jakiegoś rodzica swojego, na którym się przeliczyliście, bo też tak mogło być. Ale tu się pokazuje wycofanie, ktoś się mógł wycofać, jeżeli byliście dziećmi. Wycofać, odejść i tu wy staracie się e, jakoś pogodzić tą sytuację, doprowadzić siebie do równowagi. Czyli tak samo może być sytuacja, gdzie wy jako rodzice w obecnej chwili możecie też czuć takie przeciążenie. Przeciążenie, że ktoś odszedł od was, zostaliście sami. Zostaliście sami z dzieckiem i przechodzicie to samo, co, co teraz jako dorośli rodzice. Przechodzicie to samo i tak się patrzycie na swoje dziecko, jak to było i jak u was się mogło coś takiego wydarzyć. Czyli powielana ta scena, która u was była. Coś, co miało do przerobienia być, a jednak się nie przerobiło i teraz mm, powielamy te same schematy.
Tutaj mogła być sytuacja, że mógł mężczyzna odejść. Mężczyzna odejść po prostu od kobiety. Jest dziecko. Rodzic musi zapewnić temu dziecku i ojca, i matkę. Niestety była wieża, ktoś się wycofał, ktoś odszedł, ktoś po prostu się odsunął. Na razie się pokazuje walka, stale walka o coś. Mogła być walka na przykład odnośnie uczuć, odnośnie pieniędzy, odnośnie dawania czegoś dla tej rodziny. Ten ktoś stale tylko brał, a nie dawał. Dalej się pokazuje tak. Wy stworzyliście sobie w, wśród siebie taką jakby w obecnej chwili oazę, oazę spokoju, tak jakbyście po tych wszystkich walkach odeszli i zaczęli funkcjonować normalnie, ale wracacie. Czyli ten ból wewnętrzny jeszcze jest. Teraz tak z perspektywy czasu patrzycie się na tą sytuację, czy dobrze to było, tak? Czy dobrze to było? Macie tą stabilizację, bezpieczeństwo w domu, w rodzinie przede wszystkim. Tu jakiś cykl u was też się zakończa, dlatego też może by chwilami być jakieś takie ciężkie chwile. E, płacz po nocach, żałowanie jeszcze czegoś po prostu. Ten ból wewnętrzny jeszcze w was tkwi jak najbardziej. E, no a ktoś sobie baluje, ktoś sobie baluje, ktoś sobie szaleje, szarżuje i ma w dupie wszystko. Dalej co się pokazuje nam? E, jesteście poobijane po tych wszystkich sytuacjach, czy panowie, którzy sami wychowują dzieci, też mogą sobie po prostu wziąć to w ten sposób, przemieniać, że wy, to was też się może dotyczyć. Możemy sobie po prostu sytuacją się kierować, jak powiedziałam. Więc tak, jesteście po tym wszystkim, co się działo, poobijani, poobijani, poranieni i jeszcze tak niby jest ten spokój, niby czujecie się, że już jest bezpiecznie, ale jeszcze tak w głębi duszy jest ten ból, ten ból, te zawiedzenie, to, to co się wydarzało, to co przechodziliście kiedyś i przechodzicie może na chwilę obecną z powrotem, czy przechodziliście niedawno w relacji. Powoli, powoli wy już wstajecie, wstajecie e, z takiego małego cyklu. Tutaj teraz wspominacie, jeszcze jest jakieś rozżalenie, ale to rozżalenie już powiedziałam, tak jakby tapeta na telefonie. Jest jakiś obrazek, potem sobie zmieniamy i jest co innego. I tu tak samo przechodzicie i zmieniacie cały system. E, powiedziałam, e, zaczynacie też wchodzić bardziej w kwestie finansowe. E, Tu wy musieliście to przejść, jak najbardziej. Musieliście przejść tą całą sytuację, by zakończyć ten cykl, by coś zakończyć i coś rozpocząć. Tu wszechświat wam sprzyja. Idzie w waszym kierunku. Wy uleczacie się po tych ranach, po tym wszystkim, co was e, brało i tutaj po prostu przygnębiło. Uleczacie się.
E, dochodzicie do jakiegoś takiego stanu już stabilizacji, bezpieczeństwa. E, i jesteście mistrzami, jesteście mistrzami. I jesteście e, też, można powiedzieć, osobami, które wzrosły po tak ciężkich relacjach e, albo ciężkich sytuacjach w relacji. E, co mamy dalej? Mhm. Wy wiecie, że wy dacie radę. Jest trudno, ale wy wygraliście tą walkę. Wygraliście tą walkę z tym, co się wydarzało. E, z oszustwami, z kłamstwami, e, z brakiem równowagi, e, z awanturami, z kłótniami. Zamykacie pewne drzwi. I tu przed wami będą otwierały się kolejne drzwi. Kolejne drzwi, że ktoś może do was w te drzwi zapukać. E, jest to mężczyzna. Mężczyzna, który e, możliwe, że e, przyjdzie, przyjdzie lub poznacie. Mężczyzna, który będzie wiedział, czego chce przede wszystkim, e, który będzie sprawiedliwy, nie będzie się patrzał, nie będzie krytykował, tylko będzie po prostu brał i dążył do tego, żeby było między wami ok, żebyście coś mogli stworzyć. I tu dopiero będzie ten czas na relaks, siła wasza, odwaga. Tu wy, jako młode takie wojowniczki, które przeszliście piekło, a jednak wstajecie, czy wojownicy, daliście radę. Wsparcie wtedy będzie dopiero od osoby tej i od osób w jego, nie wiem, gronie, może też z rodziny, że wy podniesiecie się całkowicie. I choć było ciężko, tu ta walka została wygrana. Czyli jeżeli powiem tak wprost, po prostu łatwo, po prostu w prostym języku, tak żeby nie było zagmatwane. Przeszliście dużo, bardzo dużo, ale pokazuje nam się sytuacja, gdzie wy wychodzicie na prostą. Wy tu się uleczacie. Wy porzucacie to, co jeszcze do tej pory niedawno was dobijało, czyli jeszcze tkwiło, mogło nawet tkwić latami, co u niektórych. Odchodzicie od tego jak najbardziej. Dostajecie tej siły i powoli otwieracie się na jakąś miłość, na jakąś osobę. Ja nie mówię, że od razu będziecie się wiązać, ale jest taka możliwość, że poznacie kogoś wartościowego. Ja życzę wam z tego z całego serca i pamiętajcie, że dzieci to nie jest bagaż. Jeżeli chce ciebie, to też musi zaakceptować dziecko. Ściskam was, całuję i pozdrawiam serdecznie.